Yeah! I lecimy rączki w górę! Żeby był żywioł, żywioł, żywioł! Zahaczyłaś o mój plecak, pełen marzeń, pełen snów. Tajemnicza chemia ogarnęła mnie. Co się dzieje ze mną, w co ja brnę? Otoczyłaś swym zapachem moje dni. Chciałem odkryć wszystkie twoje sny. Nie pojąłem, czego chcesz. Ta ciekawość kręciła mnie. Dosypałaś uczuć pył. Wniosek sam nasuwa się. Ktoś taki jak ty chce z tobą przeżyć dzień. Ktoś taki jak ty zawrócił w głowie mi. Ktoś taki jak ty zawrócił w głowie mi. Ktoś taki jak ty. Chciałem wiedzieć, co u ciebie, poznać cię. Rozmyślałem nad tym noce i dnie. Gdy spotkałem cię ponownie, nie do wiary, uwielbiam cię. To nie grzech, to uczuć garść. Nie można przegapić szansy tej. Ktoś taki jak ty zawrócił w głowie mi. Ktoś taki jak ty chce z tobą przeżyć dzień. Ktoś taki jak ty zawrócił w głowie mi. Ktoś taki jak ty chce z tobą przeżyć dziś i wyraźnie czuję coś. Już na pewno wiem. To znaczy wszyscy razem! Ktoś taki jak ty chce z tobą przeżyć dzień. Ktoś taki jak ty zawrócił w głowie mi. Ktoś taki jak ty zawrócił w głowie mi. Ktoś taki jak ty chce z tobą przeżyć dziś. Ktoś taki jak ty zawrócił w głowie mi. Ktoś taki jak ty chce z tobą przeżyć dziś. Ktoś taki jak ty zawrócił w głowie mi. Ktoś taki jak ty.
Czekajcie chwileczkę, czekajcie chwileczkę.
Zawrócił w głowie mi.
Dobra, wiesz.
Dzięki, dzięki.
A kiedy będziesz w połowie drogi i łódź się nagle rozkołysze, przypomnisz sobie matki przestrogi, ile w nich prawdy, czy ostrzegły cię.
I wszyscy wow, wow będzie.
Nie jeden kamień na twej drodze często jak Syzyf pod górę go pchasz. Powoli czujesz czas przemijania. Na wielkie sprawy zabraknie ci tchu.
I razem!
A kiedy będziesz w połowie drogi, warto przystanąć, ocenić swój los i śmiało spojrzeć w oczy przyszłości, by łódź twoja płynęła tam, gdzie chcesz.
To ja na scenę zapraszam reprezentanta jury, Marka Łukaszczyka.
Serdecznie witam. Zostałem wytypowany z jury do odczytania werdyktu. Jury turystycznego przeglądu piosenki studenckiej Danielka 2023 w kategorii najlepszy wykonawca postanowiliśmy wyróżnieniem objąć trzy zespoły. Zespół Szare Wydmy, zespół Pod Prąd i zespół Amicis. A teraz nagrody dodatkowe niezależne od jury tak zwane. Czyli nagrodę prezesa Stowarzyszenia Chałupy Chemików otrzymuje zespół Szare Wydmy. A teraz ważna też rzecz dla wykonawców, czyli zaproszenia i nominacje na inne festiwale. Tak. Zaproszenie na 57. Ogólnopolską Turystyczną Giełdę Piosenki Studenckiej w Szklarskiej Porębie otrzymuje Bernadeta Zamaria z zespołem i oczywiście cała publiczność festiwalu Danielka. Nominacje do udziału w Ogólnopolskim Turystycznym Przeglądzie Piosenki Studenckiej Bazuna otrzymują Dominika Kocur i Zofia Zaleska, Marta Pracownik oraz zespół Szare Wydmy. Jury z zadowoleniem odnotowuje dobry i wyrównany poziom prezentacji konkursowych, jednocześnie docenia wytrwałość i determinację wykonawców oraz festiwalowej publiczności. I to by było na tyle. Ja jeszcze chcę poprosić na scenę drugiego członka jury, Krzysia Kasperczyka, który jak zwykle jest poetą, wiecie, że on jest poetą. Teraz już trudno, bo co płytę się odtworzy, to on tam gdzieś jest. I on taki krótki, wierszowany to, co się działo. Myśmy wczoraj próbowali jakoś to ubrać, wymyślaliśmy jakieś rzeczy, nawet wymyśliliśmy takie piękne zdanie, że to było jakoś tak, to było, że jesteśmy oburzeni burzą, która chciała zaburzyć burzliwy przebieg festiwalu. O. <laughs> Ale Krzysiek to robi lepiej, także zostawiam was z Krzysiem, a potem z laureatami. Dziękuję i pamiętajcie, do zobaczenia za rok.
Dzień dobry. Ponieważ dość licznie przetrwaliście Państwo, to znaczy przetrwaliśmy Państwo wczorajszy Armagedon, tak parę słów podsumowania. Choć się tak sprzysięgły nieba, żeby huczeć, żeby lać, wciąż się jeszcze chciało śpiewać, wciąż się jeszcze chciało grać. Choć dmuchało w oczy wiatrem, chociaż deszcze siekły twarz, wszystko staje się nieważne, gdy się śpiewa, gdy się gra. Choć żywioły się srożyły większość dnia i całą noc, pewnie znów się zobaczymy tu. Niedługo, już za rok. Następna Danielka za 364 dni.
Krzysztof Kasperczyk. Wielkie brawa. Przypominam, że tomiki poezji w razie czego można kupić u Paskudy. A teraz na scenę zapraszam zespół Kamień na Kamieniu. Wchodzą na scenę, albowiem zdobyli drugą nagrodę w kategorii najlepszy wykonawca. Zapraszam również na zaplecze zespół Jak i zespół Szare Wydmy, żeby się już przygotowywali.
Dobrze, szanowni państwo, utwór Ucieczka.
Dobrze, z organizacyjnych rzeczy zapraszam też na zaplecze sceny, żeby już tak być mniej więcej w gotowości, albo żeby ogólnie pokazać, że jesteście. Zespół Szare Wydmy. Sprawnie. Dominikę Kocur i Zofię Zaleską. Nie aż tak sprawnie, i Dorotę Kuzielę.